Historia mojego pierwszego porodu. I uwaga, jeśli jesteście w ciąży albo planujecie w nią zajść i nie chcecie się stresować, to ja bym jednak sugerowała Wam pominąć ten film. Za to historia mojego drugiego porodu, którą nagram wkrótce, będzie właśnie dla Was. Pierwszy poród, dużo emocji, dużo strachu. Ja na początku chciałam rodzić przez cesarkę, ale jednak zmieniłam zdanie. Zdecydowałam się na poród drogami natury z zastrzeżeniem. Lekarz mi zagwarantował, że jeśli będzie można, jeśli ja zmienię zdanie podczas porodu, nie będzie najmniejszego problemu, żeby tą cesarkę wykonać. Około dwudziestej drugiej odeszły mi wody. Na szkole rodzenia wszyscy mówili, słuchajcie, to nie będzie jak w filmie, te wody nie odejdą takim wielkim wodospadem, tylko możecie coś poczuć, może się coś sączyć. Nie. U mnie było jak w filmie. Mój kot, który był akurat wtedy w łazience, był oszołomiony. Plus dla niego, że nie jest degustowany. To jest dżentelmen. W każdym razie powiedziałam, oho, jedziemy. Ja pamiętam, że ja byłam oazą spokoju. Ja myślałam, że jestem na wszystko przygotowana. No przecież mam szkołę rodzenia w jednym palcu, wszystkie kursy pierwszej pomocy, robienia wszystkiego po prostu. Czy byłam przygotowana na to, co mnie spotka? Nie. Ale po kolei. Bierzemy oczywiście walizeczkę, która była zawczasu wcześniej przygotowana. Ja się ubieram, mąż się ubiera, hi, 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 ha, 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 heheszki, jedziemy. No to był taki czas, że do szpitala trzeba było wziąć ze sobą coś więcej niż tylko piżamkę. I my już będąc w połowie drogi do szpitala zorientowaliśmy się, że nie mamy ze sobą maseczek. Więc zawracamy. Jedziemy jeszcze raz. Czy mnie coś bolało? Nie, takie delikatne dyskurcze, bo ja sobie myślałam, pff, dam radę, co to dla mnie. Powoli jak już tą drugą trasę robiliśmy do szpitala, no to zaczęłam coś czuć jednak, o dziwo. Godzina tam już koło dwudziestej trzeciej, mówię, słuchaj, jedziemy, przyspiesz. No zaczyna się, robi się gorąco, droga pusta, noc, w ogóle my mieszkamy w takim miejscu, że naprawdę o tej godzinie to nie jest jakiś Las Vegas, jest cisza, ludzie śpią, siedzą w domach, oglądają serial. Jaki był jeden samochód, który jechał dosłownie równolegle do nas, wtedy na tej pustej drodze, o godzinie dwudziestej trzeciej, kiedy tak bardzo nam się zaczęło śpieszyć. Tak zgadliście, był to radiowóz policji. <laughs> Siła wyższa, jedziemy powolutku, pięćdziesiąt na godzinę, prawda? Toczymy się. Na wstępie płacz i zgrzytanie zębów. I nie ja płakałam, o dziwo, chociaż to ja rodziłam. Robili nam test, wiecie, ten wymazowy z nosa. Mojemu mężowi poleciały wtedy pierwsze łzy wzruszenia, nie wzruszenia, poleciały łzy. Dali nam okejkę. Bardzo miła pani położna przyszła, przedstawiła się, ona mnie zbadała. Powiedziała, dobra, mogę pani dać paracetamol. Po chwili ból się rozkręcił, to było tak gdzieś w skali dwanaście na dziesięć. Ja mówię, ja nie wytrzymam. Ona mówi, no ale pani ma jeszcze takie małe rozwarcie, mogę dać dwa paracetamole. Ja tak, what? No dobra, weszłam pod prysznic. Pod tym prysznicem to ja już praktycznie waliłam głową w ścianę, w kafelki z bólu. Później zaczęłam mojego męża po prostu nie tyle ściskać za rękę. Ja go zaczęłam gryźć po rękach, żeby jakoś wytrzymać tego bólu. Ale w końcu się pani zlitowała, powiedziała, dobra, jest już takie rozwarcie, jest minimum, jedziemy na tą salę, będziemy rodzić. Ja dzwonię po anestezjologa.
Dzwoni i co? I nic, i jajco, mówiąc brzydko. Pół godziny później ja mówię, ja już nie wytrzymam, błagam znieczulenie. W zasadzie jedyne słowa, które mogłam z siebie wydusić, to było błagam znieczulenie. Błagam znieczulenie, błagam znieczulenie. Zosiu, jak się czujesz? Błagam znieczulenie. Wszystko okej? Błagam znieczulenie. Tak to wyglądało. Także mówiłam, jeśli jesteś w ciąży, scrolluj dalej. Ja tylko słyszę gdzieś tam w tle, jak jedna położna do drugiej położnej mówi, no gdzie on jest, gdzie on jest? A ja został zatrzymany na bloku operacyjnym. Kiedy on przyjdzie do tej biednej dziewczyny? Dobra, przyszedł w końcu na luzaczku pan taki po prostu jakby, nie wiem, przyszedł na wspólną kawkę, pożartował, pochecheszkował, ja już byłam po prostu myślami na innej planecie. Dał mi to znieczulenie. Trochę pomogło. Trochę. No i zaczęło się, zaczęła się akcja, zaczęło się parcie. I nagle stało się teraz już heheszki na bok, trochę na poważnie. Rzecz, której się odbawiałam od samego początku. Okazało się, że mały jest owinięty pępowiną. Ja już miałam w rodzinie dzieci, które były owinięte pępowiną podczas porodu. Wiem, jak to się może skończyć. To był mój najgorszy koszmar. I, i do dzisiaj mnie to łapie, jak o tym myślę. Położne zaczęły mówić troszkę ciszej, światła się zapaliły. Pojawili się lekarze na tej sali, wszyscy oczywiście uśmiechnięci, wszyscy się przywitali, ale ja wyczułam, że coś jest nie tak. Okazało się, że tętno dziecka spada. No i że niestety ktoś musi mi pomóc, bo ja nie dam rady. Dziecko było zaplątane. Położna coś tam z lekarzem próbowali zrobić, próbowali rozplątać. Kończyło się na tym, że na szczęście tylko na tym zgodziłam się na nacięcie. Położna mnie nacięła i udało się. Mały wyszedł, ale nie dali mi go od razu na brzuch i było tak cicho. Każda mama, każdy rodzic chyba czeka właśnie na ten krzyk dziecka, jak to dziecko się pojawi na świecie. Wow, minęły trzy lata już od tego momentu, a cały czas to pamiętam. Teraz trochę się mogę z tego podśmiewywać, ale on wyszedł niebieski jak smerf. W ostatniej chwili. I pamiętam, jak położne wzięły go troszkę tak na bok i go pocierały, i go pocierały, i go klepały, i go klepały. I w moim umyśle one to robiły przez co najmniej dziesięć minut. Ja wiem, że to było krócej, ale dla mnie to była wieczność. No i w końcu usłyszeliśmy z mężem. On był tam ze mną, cały czas trzymał mnie za rękę, cały czas dawał się po tej ręce gryźć. Usłyszeliśmy takie miałknięcie jakby małego kotka. Już wiedziałam, że będzie okej. Dostałam małego na siebie, przytuliłam. Od razu zalała mnie fala tsunami miłości do niego. On tak chwilkę poleżał u mnie, poprzytulaliśmy się. Pamiętam, że pierwsze pytanie, jakie zadałam mężowi, to było: zobacz, ile ma, czy ma dziesięć paluszków. Nie wiem, mój umysł był chyba wtedy gdzie indziej. Później położne wzięły go troszkę na boczek, żeby go zmierzyć, żeby go zważyć. Zapytały się, na jakie procedury medyczne wyrażamy zgodę. Wszystko się uspokoiło, wszyscy wyszli, światło zostało przygaszone, zostaliśmy my na tej sali, my i nasz synek na następne dwie godziny. I to dla mnie był szok, że to były dwie godziny. My tam leżeliśmy dwie godziny, a dla mnie to było jak piętnaście minut. Jakbym była w takiej bańce.
Naprawdę nigdy wcześniej się tak nie czułam. Jakby na całym świecie, jakbyśmy byli tylko ja, mój mąż i nasz synek. W takim wielkim kokonie miłości. <laughs> Różowym. To była pierwsza historia mojego pierwszego porodu. Jeśli jesteś ciekawy historii drugiego, która wyglądała zupełnie inaczej, to zaobserwuj, zostań ze mną na dłużej. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i czołem. A jak jednak oglądałaś ten film, a jesteś w ciąży, to nie bój się, naprawdę. Wszystko będzie dobrze. Trzymam za ciebie kciuki. I dużo zdrowia dla ciebie i dla maluszka.